Wszystkich trzech uraziło! O kurwa!
Dajcie mi go. Ojej. Duży.
Daj miejsca, daj miejsca! Wuple. Grać co innego. Tylko fa, czy on nie fa? To nie jest fa? Jak co to jest? <laughs> Co to jest? Fa? Fy? A, jeszcze uśmieszek, że się umyłeś. <laughs> Kurwa, dobry. No jest.
Co?
Aktywiści gender wkraczają do polskich szkół. Obowiązkowe zajęcia z drag queen w przedszkolach.
<laughs> Co to jest? Człowieku.
Rząd prowadzi
Witam, pewnie jesteście ciekawi, dlaczego zwołałem to nadzwyczajne zgromadzenie.
Nie!
Ukraińcy chcą nas pozwać za to zboże, ale to tam chuj z tym. Jest ważniejsza sprawa do obgadania. Jutro wszyscy Polacy otrzymują tydzień wolnego, ponieważ duma naszego narodu będzie odpalać RDR 2.
<laughs> Nie
Tak, to prawda. Jutro 18 wszystkie polskie rodziny zasiadają do odbiorników w domu i zbieramy się na kanale Twitch TV H2P Gucio. Oczywiście pan Witold Tacikiewicz zostanie nagrodzony krzyżem zasługi, jeśli przejdzie całego RDR-a na 100%.
O!
Dobra, puszczam i pierwszy ląduję. Przez co biję tego gościa i go wyrzucam. Kurwa! Nice, dobra. On był najmocniejszy. Ty, on był ze mną! On był kurwa ze mną! O kurwa.
A to? To Asia jeszcze.
Wow, to on w jakimś.
Chodź śmietniku jebany i wypierdala.
O kurwa!
Jakie napisał. Totalny mitoman. I jeszcze potem cały czas próbował obronić to, że nie jest mitomanem i że każdy się myli, że on się coś sobie zrobi i takie tam.
Górze trzymał i pięknie. <laughs> Motherfucker! <laughs> Nie mógł się wyrwać! <laughs> Nie mógł się
Fajne. Dzięki Jebaka za rajda i dzięki Fencjan i Hizuk. Witam panowie, cze.
Pewnie u Gucia masz Prima, kurwa. Widzisz. Dobry wybór, kolego. O, patrz jaki tu ładny screen. Patrz jaki miły widz. Pójdzie ze mną dundzią, bo Pepo Blues. Spokojnie. Pograj na streamie.
Black Niger.
Ja.
Zmontowali... Ja tak nie mówiłem. Zmontowali coś. Ja tak nie powiedziałem. Co jest? Uwaga, przypominam, że jutro RDR 2 o 18. Rośnie nos. Ja.
England! Left back. Oh my God! Man it! Man it! What the f?
<laughs> Jezu. Stepanie. No. Dobra, 81 overalla. Zoba. Nie jest źle.
Is that a girl?
<laughs> No nie no. To chyba przesadza. Trochę.
What the f?
Nie no, przesadza. Myślę, że ona...
Is that Erickson? Who the fuck is this?
No nic no.
Siema Ramson, dostałeś ponoć bloka znowu od Leglesa. Tak jest, tak jest. Domyślam się, czemu dostałem tego bloka. Po prostu Gucio już nie jest kolegą Mamona, więc nie musi udawać dla mnie już miłego i mnie nie mieć zablokowanego. I w momencie, kiedy wyrzucił Gucia znajomych na Steamie, to pewnie i mnie zablokował. Tak stwierdzam. A czy tak było? Nie wiem, bo byłem na wyjeździe w Egipcie i nie mam pojęcia.
Aha, mój się podłożył. Okay, bro, I'm reporting you. It's second time you purposely jump in to not win.
Jakby zrobił, by był. Ale jest niewinny.
Celuj? A. No ja dostałem bloka od Mamona, jak byłem w Egipcie. Nie wiem za co. Ale mam bloka znowu. Więc no. Nic mnie nie zdziwi już. Wchodzę na jego kanał, potem mnie <laughs> kurwa, coś mi nie pokazuje go w followach. Zresztą chyba już w Egipcie mi nie pokazywał właśnie, żeby streamował. Więc on chyba jak byłem w Egipcie już mnie zablokował tam wcześniej. <clears throat> No ale cóż.
O, kurwa, ała! Ja pierdolę. Bo mi się ta... Odkleiła mi się moskitiera. I teraz mi lata gówno tu się uderzyłem.
Dobra, podjąłem decyzję, dzisiaj jest ostatni stream z tej kupy gówna Pinokia, jutro <laughs> zaczynamy przygodę kowboja, punktualnie o 18 widzimy się na RDR 2, obiecuję.
Wypierdalaj. <laughs> Nie mógł mnie trafić, gówniak. <laughs> Kurwa, stary. A ja nie trafiłem z tego kurwa broni. <laughs> Nie wiedziałem.
A, to są te. Hazard w RDR 2. Ale nie wiem, czy to... Znaczy i tak, i tak zagramy pewnie kiedy indziej. Cześć, Karczma. Dzisiejszego dnia no jest Pinokio.
No widzisz, Kamil Miernota? Jaki ham z tego Dayrise'a? Dałeś mu suba, on ci bana dał. Znałem takiego jednego też, co banował subów.
Roku opozycja na czele z Donaldem Tuskiem wygrywa wybory.
Boże. O.
Miesiąc później dziesiątki tysięcy migrantów wdzierają się do Polski po likwidacji muru na polsko-białoruskiej granicy.
Ja pierdolę.
Jeszcze w tym samym roku
Tego razu, ani dwa razy. Tylko no pewnie no, kilka razy się oglądnęło. Ewidentny fan.
Najgorsze jest to, że nienawiść zżera mnie od środka!
<laughs> Jezus. Skurwysyny. No, już tak to było. Piękny cytat. Znaczy piękny, smutny i piękny równocześnie.
Oj. Trzeba siąść i się regnąć.
Dzisiaj 21 urodziny, żaden ziomek nie pamiętał, z rodzinki tylko brat napisał. Smutny dzień dzisiaj, widzowie. Dobrze, że sobie jutro obejrzę Gucia na kowbojach.
<laughs> No. <laughs> Wszystko najlepszego, kwarc. Wszystkiego dobrego. Ale nie wiem, jak z tymi kowbojami będzie.